Siemanko, tu Matt, podcast Rap MATTers. Z racji tego, że filmik o pocztówce z Warszawy Taco Hemingwaya przebił pięć tysięcy wyświetleń, co jest absolutnym rekordem podcastu, dziś w strefie klasyków najważniejszy album, album, który rozpoczął na dobre jego karierę, e, czyli Trójkąt Warszawski. Od premiery Trójkąta minęło już prawie sześć lat. E, myślę, że w momencie premiery, czy w kilku, nawet kilkunastu miesiącach, które nastąpiły później, nikt nie spodziewał się, że narodził się na scenie właśnie raper, który przez kilka lat będzie rządził mainstreamem, e, i którego premiery kolejnych płyt będą robiły szum nie tylko wśród hip-hopowych zapaleńców, ale też w najważniejszych mediach w Polsce. Najpierw chwilę o tym, jak z mojej perspektywy wyglądała droga Taco Hemingwaya na szczyt, szczególnie o początkach, a później, e, o tym, jaki jest Trójkąt Warszawski, bo to jest clue tego odcinka. dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku został opublikowany Trójkąt Warszawski i nikt się tym raczej nie przejął. Pierwszym tekstem o, o Trójkącie w hip-hopowych mediach była prawdopodobnie recenzja Dawida Bartkowskiego z dwudziestego piątego grudnia tego samego roku. Nie pytajcie mnie, dlaczego Dawid wtedy nie objadał się sernikiem, tylko pisał na blogu. Dziwna sprawa, ale cóż. E, w każdym razie, jak, jak mówił mi później, materiał został mu polecony przez Tomka Zielińskiego z Eleven, o czym Tomek też wspominał w wywiadzie, którego kiedyś, kiedyś dawno temu mi udzielił. E, nic się nie zmieniło do końca stycznia dwa tysiące piętnastego roku, kiedy ja wspominałem trochę na swoim blogu jeszcze wtedy o, o, o Trójkącie Warszawskim e, i Taco pozostawał wciąż na tyle nieznany, że udało zrobić mi się z nim wywiad w lutym, jako że był to jeden z niewielu wywiadów z Taco Hemingwayem, był później cytowany na temat i w wielu innych mediach i no, miałem niesamowitego farta, trzeba przyznać, że, że wyczułem moment. Jakoś zadowolony z tej rozmowy nie jestem, była dość taka tak prosta, ale już wtedy były tam pytania od fanów, także można powiedzieć, że ta kula śniegowa z fejmem zaczynała się powoli kręcić i powiedzmy, że wtedy znało go już nie piętnaście, a sto pięćdziesiąt osób. Powoli zaczynał grać też koncerty i na koncertach zaczyna, zaczynał też grać utwory z nadchodzącej wtedy umowy o, dzie- o dzieło. I dzięki temu świat usłyszał między innymi Awizo i Białkoholików, których wersje live w takiej dość słabej jakości krążyły po YouTubie i ślizgu. I był tam już potencjał w tym, że, że to dalej będą dobre kawałki, że na jednym Trójkącie Warszawskim się nie skończy. Kolejnym i takim już solidnym boostem był singiel sześć zero, bardzo dobrze przyjęty, a na dobre wstrzelił się już singlem Następna Stacja, utworze niezbyt błyskotliwym, ale takim, który, który trafił pod strzechę i w Hemingwayu zaczęli zakochiwać się warszawiacy podróżujący metrem. I nie tylko, bo ten utwór był udostępniany u moich znajomych, u takich, których, którzy zupełnie nie słuchali rapu, więc Udało mu się. I gdy w dwa tysiące piętnastym roku grał koncert na Openerze pod sceną i przed monitorami, bo ten koncert był transmitowany live, zgromadziły się już tłumy. A potem, sami wiecie, tysiące artykułów, próby zawłaszczania twórczości Taco przez polityków. Każde kolejne premiery często były wypuszczane bez żadnych zapowiedzi, co też było mega fajne i, i budziło to niesamowity szum momentalnie. Ludzie zaczynali streamować wręcz i, i pisać oceny na, na Twitterze, czy w sieci, czy, czy, czy gdziekolwiek. I potem nastąpiło to sięgnięcie po, po, króla, po tytuł króla mainstreamu razem z Quebonafide, gdy duet Taco na Fide powstał, aż wreszcie Taco w zeszłym roku, czy tam dwa lata temu, już pamięć nie ta, ale wypełnił Narodowy, grając koncert razem z Dawidem Podsiadło. I nawet to, że te dwie tegoroczne płyty są nudne, nie zmienia to faktu i nie wieszczyłbym na pewno końca kariery Hemingwaya. Myślę, że jeszcze wiele lat będzie się przewijał mniej lub bardziej. Przejdźmy jednak do samego Trójkąta Warszawskiego, bo o tym jest ta strefa klasyków. dwadzieścia dziewięć minut, siedem kawałków, trzech producentów, żadnych gości. To jeden z najlepszych koncept albumów, które tworzą spójną, logiczną, fabularną całość. Jeden z, nie najlepszy, bo za najlepszy uważam, wbrew wskazówkom Tomasza Andersena, o którym też na pewno strefa klasyków kiedyś powstanie, ale jeszcze nie teraz, bo to materiał bardzo, bardzo niszowy, a fantastyczny, więc sprawdźcie. Trójkąt warszawski jest osadzony oczywiście tam, gdzie, gdzie wskazuje jego nazwa. Trójkąt oczywiście nie odnosi się do, e, bezpośrednio do figury geometrycznej, a raczej do ménage à trois, jak e, mówiono w, w Seinfeldzie. Po, pozdrawiam wszystkich widzów, jeśli oglądaliście. Bohaterami są główny bohater X i, i Piotrek, a k a. Łotr, e, czyli Nemezis naszego głównego bohatera. E, Szlugi i Kalafiory, czyli utwór rozpoczynający krążek i tak naprawdę rozpoczynający chyba karierę Taco Hemingwaya, bo któż by się przejmował Young Hems czy kawałkami z SoundClouda. Po latach jest jeszcze lepszym openerem niż, niż wtedy się mogło wydawać. To miasto pachnie jak szlugi i kalafiory, tak Taco zaczyna. I cóż to jest za przedziwne zestawienie, cóż za dziwny twór e, mamy w tej linijce, taki też, który bardzo łatwo da się wyobrazić, bo zapach papierosów i, i gotowa-, rozgotowanego, czy tam gotującego się kalafiora każdy chyba zna. W dodatku szlugi i kalafiory to też e, bardzo dźwięczna zbitka, to też łatwo zapada w pamięć i budzi naszą wyobraźnię.
Technicznie w tym kawałku zdarzają się podwójne rymy, lepsze i gorsze, dokładne i niedokładne, często też e, powielane w kilku wersach. Tutaj Taco na pewno od razu sobie zaplusował wśród truskuli, bo widać było, że jego styl to, to nie jakieś tam przypadkowe lepienie wersów, tylko e, wersy, nad którymi musiał trochę posiedzieć i nawet jak mentole fajki, zielone Nike, pieprzone bajki to nie jest szczyt techniki, e, to zestawienie Konspekt, Gąsek, No Thanks wypada już zachęcająco. Sama historia zostaje ładnie osadzona już na początku, już w openerze, opisy, opisy miasta są dość plastyczne, łatwe do wyobrażenia. No nie możemy też zapomnieć o wstępie, o wstępie z dziennika z czasów P R L, te nagrania wygrzebane gdzieś tam przez Rumaka z różnych miejsc przewijają się na całej płycie, dodając jej bardzo dużo warszawskiego klimatu. Następujący później Marsz Marsz znowu pcha fabułę o kilka scen do przodu, ale przede wszystkim skupia się na desperackich przemyśleniach głównego bohatera, którego miłość do ex nie zgasła. Znowu kawałek jest bardzo ładnie poskładany technicznie. Wielką zaletą jest to, że nie ma tutaj linijek wypełniaczy. Każda coś znaczy, coś wnosi, jest po coś i to też trwa zresztą przez całą płytę. Gdybym miał wymienić najlepszą linijkę z tego konkretnego kawałka, to byłaby ta, w której główny bohater złości się na Piotra, który porzuca ex na rzecz jakiejś tam innej panienki i główny bohater mówi, że chciałby rzucić go butem i zrobiłby to, gdyby to nie były Air Maxy. I to też <laughs> ładnie wpisuje się w obecną kulturę. Atmosfera zagęszcza się we wszystko jedno. Tutaj patrzymy oczami ex, poznajemy historię tego, jak poznała Piotra e, i potem jak jej zachwyt zmienia się w rozczarowanie i może nie będę zdradzał więcej, bo chyba każdy wie, co tam się działo, a jeżeli nie wie, to nie będę spoilerował, ale na pewno to jest bardzo ładnym zabiegiem narracyjnym e, to, że widzimy tym razem świat oczami ex i też to, że dochodzimy do punktu, do tego samego punktu, w którym skończyliśmy poprzedni kawałek, czyli cała trójka bohaterów spotyka się w jednym miejscu. E, Widzieliśmy to najpierw oczami głównego bohatera, teraz właśnie ex, a w kolejnym kawałku e, widzimy świat oczami Piotrka, e, tego Piotra Łotra, który e, tak jakby tłumaczy się nam, widzom, słuchaczom, którzy wcześniej mieli go za rzeczywiście jakiś mega czarny charakter, a tutaj okazuje się, że no on po prostu taki jest i, i no nie jest może super idealną postacią, ale, ale nie jest też taki ostatni. E, w każdym razie widać tutaj napracowanko, bo te kawałki są przemyślane, e, sporo jest odniesień między jednym kawałkiem a drugim, tak żeby połączyć kropki, to musimy sobie bardzo dobrze ten materiał poznać, bez jednego kawałka nie zrozumiemy w pełni drugiego i odwrotnie, więc e, widać, że przypadkowi Taco zostawił tutaj naprawdę niewiele i to wszystko ma ręce i nogi. E, fabuły zatem już może nie streszczajmy, chciałbym się pochylić nad flow Taco, bo tutaj wiele osób miało czy ma dalej zarzuty, w tym ten najsłynniejszy, że jeżeli Taco nie ma flow, to powinien pisać książki, no szczególnie, że jest fabuła, więc by pasowało, prawda, albo że dukał na tej płycie.
E, no i wezmę Hemingwaya w obronę, bo na pewno nie ma tutaj antyflow, jakie miał kiedyś Fish na przykład. No prawdą jest, że warsztatowo miał braki. Gdyby ich nie miał, no to by się nie rozwinął tak, jak rozwinął się teraz, bo Taco na e, szprycerze, z Taco na Fide czy na pocztówce z Warszawy, no to raper, który potrafi o wiele, wiele więcej i tutaj nie ma się co kłócić, ale e, bardzo dużo braków Taco załatał tutaj techniką, dzięki temu jak poskładał wersy, Trójkąt warszawski brzmi bardzo strawnie. No i bez względu na jakość rymów, bo czasami rzeczywiście nie są idealne i mimo tego, że zdarzają mu się tu jakieś czerstwe zestawienia czy porównania, to podwójne czy te powtarza-, powtarzające się rymy robią swoje. Co więcej, daleki e, jestem od mówienia, że to flow Taco jest tutaj jakieś strasznie drętwe i że nie da się go słuchać. On w zależności od klimatu bitu e, zmieniał nawijkę. To przejście między radosnym przerywnikiem a ciężkim mięsem wypadło naprawdę solidnie i tam fajnie operował tempem nawijki czy e, modulowaniem głosu. Ja też w ogóle nie mam nic przeciwko takiemu gadanemu, dukanemu e, flow, bo robił to właśnie wspomniany Fish, Tomasz Andersen też na tej swojej płycie, a z takich mainstreamowych gwiazd przecież robi to Sokół i, i ludzie mówią, że to jest super stylowa. No tutaj może daleko mi do też robienia nie wiadomo czego z tej nawijki Taco, ale e, raczej go to wyróżniało niż, niż przekreślało, tak? E, przynajmniej mi się to w pewien sposób podobało. No na pewno nie będę tutaj ściemniał, że jest to jakoś super zarapowane. Nie, nie jest. To jest po prostu solidne, ale też e, nie będę mówił, że jest to fatalny rap, którego nie da się słuchać. Co więcej, brzmi bardzo naturalnie, e, bez napinania się, bez jakichś takich niepotrzebnych ozdobników, których, których obecnie raperzy używają bardzo dużo. E, nie przeszkadza mi to ani trochę i nie jest to żadnym problemem w tym, by tę płytę odbierać tak, a nie inaczej. E, Trójkąt warszawski jest zatem klasykiem z kilku powodów. Przede wszystkim to album, e, pierwszy wielki album Taco Hemingwaya. Czy najlepszy to nie wiem, bo zastanawiałbym się między właśnie Trójkątem, a jeszcze Umową o dzieło, którą bardzo lubię. Reszta była już słabsza, co nie znaczy, że nie miałem, e, nie czerpałem przyjemności z odsłuchu Wosku, Pocztówki z Warszawy, o czym mówiłem wcześniej, czy na przykład z Cafe Belga. To też album, który rozpoczął modę na to, aby być raperem obserwatorem. Co prawda ta moda na, na bycie obserwatorem trwa od zawsze w rapie, ale chodzi mi o, ten, o te takie wielkomiejskie narracje e, i gro raperów chciało naśladować Taco, większość z mizernym skutkiem. E, paru gości też próbowało naśladować i próbuje w sumie dalej naśladować jego flow właśnie z tamtych czasów, nawet na, w sumie na e, ostatniej płycie na Europie Taco wciąż gdzieś tam nawinął jakiś fragment, jak, jak na Trójkącie wręcz, a z tych innych raperów e, najbliżej jest chyba ten z grupy Lordofon.
No i w ogóle każda wytwórnia w pewnym momencie chciała mieć swojego Taco. Tych inspiracji było naprawdę dużo słychać. No ale przede wszystkim Trójkąt warszawski to świetny, fabularny krążek. Takich krążków w polskim rapie kilka jest, ale nie jakoś specjalnie dużo. Historia jest dopracowana, kapitalnie rozpisana, nie ma dziur, jest dużo tych easter eggów po- pochowanych w poszczególnych kawałkach i za to Trójkąt warszawski trzeba docenić. Ta historia trzyma się kupy. Ona może nie jest jakaś taka super odkrywcza, nie? To jest taka historia, która może zdarzyć się każdemu, no bo kto tam nie miał jakichś feelings do, do swojej ex i tam jej kolejny partner był Nemezis i tak dalej, i były te pijane es em esy, telefony i, i tak dalej. No to jest taka sytuacja, jakich wiele, ale to też e, łatwo się z tym utożsamić, co też daje, daje plusa tej płycie, e, ale przede wszystkim to, jak Taco, posługując się tą historią, sportretował Warszawę w dwa tysiące piętnastym roku, czy, czy swoje pokolenie, no, zasługuje na wielkie brawa. E, propsy dla Taco, propsy dla Rumaka, który stworzył większość bitów, e, propsy dla dwóch pozostałych producentów, czyli Augustyna i Bebuna, props wreszcie dla Tomka Zielińskiego i Dawida Bartkowskiego, bo pokazali mi ten krążek e, i też w pewien sposób pokazali go światu, bo myślę, że te oddolne ruchy, te oddolne poszczególne pojedyncze propsy, czy na forach, w sensie na forum jednym, na, na ślizgu wtedy, e, czy gdzieś tam w inne głosy, które dodawały płatków śniegu do tej wielkiej kuli, jaka narastała na samym początku kariery Taco, było, było bardzo ważne, by rozpędził się tak, jak się rozpędził i by był w miejscu w takim, jakim jest, e, czyli na kanapie z królami polskiego rapu, jeśli chodzi o, o rozpoznawalność. Także to wszystko na, na dziś. Dzięki wielkie. Kolejna strefa klasyków na pewno z jakimś starszym materiałem. Kilka propozycji ciekawych padło pod poprzednim odcinkiem z Dinalami, ale propozycje oczywiście wciąż są mile widziane. Przypominam, że podcast możecie wspierać na Patronite, słuchać go możecie go na YouTubie, na Spotify i na innych platformach z podcastami. Ci, którzy patronują podcast, co jakiś czas dostają C D-ki, a co miesiąc dostają newsletter, gdzie opisuję premiery, piszę o wydarzeniach i daję mnóstwo linków do nieznanych kawałków. Pamiętajcie, że tanie płyty możecie kupować w sklepie iwoski kropka p l i do usłyszenia w kolejnym odcinku.